Dzień dobry. Szanowni Państwo, chcę opowiedzieć Wam narodzenie Pana Jezusa, datę Jego narodzenia Pana Jezusa. Kościół rzymski, no papież ustanowił dzień narodzenia Pana Jezusa 25 grudnia, tak zwane Boże Narodzenie. A naprawdę Pan Jezus narodził się 11 listopada, a swoje narodzenie tej daty podkreślił w odzyskaniu niepodległości przez Polskę 11 listopada 1918 roku. Już opowiadam, jak to było. Maryja, matka Jezusa, będąc panienką, a narodziła się 15 stycznia Maryja. Będąc panienką, zaszła w ciążę z Józefem z 14 na 15 luty. Znali się wcześniej z Józefem. Józef zabiegał o Maryję, chciał z nią być, więc zaprosił ją do własnego domu i została u niego Maryja, <clears throat> chociaż naprawdę to nie chciała tego, czego się spodziewała. Ale Józef nalegał, no i została na noc u niego. Ale Maryja nie była gotowa na miłość, na seks, ale po prostu Józef się starał i uległa mu. Mówi, wola twoja, Panie. Więc z 14 na 15 luty Maryja zaszła w ciążę. Rankiem 15 lutego wracała do domu, a chowała w tym czasie gołębie, tam kilka sztuk. No i była zamyślona po tym wszystkim, co się w nocy stało podczas pobytu z Józefem. No i nagle niespodziewanie nadleciało jej statko gołębi. I gołębica siadła jej na ramię. Najpierw zatrzepała nad jej głową, siadła na ramię. Była to biała gołębica. Skąd Maryja wiedziała, że to gołębica, a nie gołąb? Bo po prostu to była jej gołębica, jej chowu. W lutym Na terenach arabskich Izraela po prostu nie ma na polach już żadnych ziarek, bo to luty. Więc gołębie nie mają skąd brać pożywienia. Bardziej są uzależnieni od własnego gospodarza. A ta gołębica miała już wcześniej młode, więc zależało tej gołębicy, żeby dostać jeść od swojej pani, bo miała też i swoje dzieci na wykarmieniu. Więc ta gołębica po prostu ufała swojej żywicielce. No i Maryja wróciła do domu. Mijały miesiące, Maryja w ciąży, a mieszkała sama, bo jej rodzice wcześniej zmarli. No i poszła do swojej kuzynki Elżbiety poradzić się co dalej. Więc rodzina Maryi dowiedziała się, że Maryja jest w ciąży, a nakaz żydowski nakazywał kobietę, która nie ma męża, ukamionować, a zwłaszcza gdy mieszka sama. I rodzina ją wzięła do siebie, Maryję. No i Józef dowiedział się, że ona jest z nim w ciąży. No, już ona była w zaawansowanej ciąży. Józefowi to opornie szło, ale zaakceptował ten fakt, że jego narzeczona, z którą się kochał, jest w ciąży. No i byli razem. Byli razem, ale krótko. 2 miesiące pod koniec ciąży byli razem. I nadchodził czas narodzin. No i urodziła Maryja 11 listopada. To jest bez 4 dni 9 miesięcy. I to Jezus podkreślił. Podkreślił to odzyskaniem przez Polskę niepodległości, tą datę. Co jeszcze chcę powiedzieć? Bóg Ojciec daje życie. Jesteśmy wszyscy po prostu udział w narodzinach każdego człowieka jest udziałem Ducha Świętego. I każda matka, i matka i ojciec, jeśli dziecko pochodzi od Boga, od chwili poczęcia, po prostu jest no, człowiekiem i niezgoda z Bogiem po prostu Jest nieakceptowalna, jest grzechem śmiertelnym, gdy się przerwie życie poczęte. A życie u człowieka a raz się tylko zaczyna i raz się tylko kończy. Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Serdecznie pozdrawiam.